Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Lubicie zupę pieczarkową? Bo jeśli chodzi o mnie, ja uwielbiam. Dzisiaj pokażę Wam, jak właśnie ja robię zupę pieczarkową, taką można powiedzieć na wypasie, niesamowicie aromatyczną, taką po prostu uff, coś niesamowitego. Tak więc zacznijmy temat. Warzywa na razie na bok. Na patelni rozpuszczam jedną łyżkę masła, pozostałą część masła do garnka. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. I zacznę od pokrojenia pieczarek. I pieczarki kroję dość grubo, pół plastry. Pokrojone pieczarki przekładam na patelnię. I tutaj przez chwilę będę je przesmażał. Niech złapią delikatnie właśnie podsmażanego takiego aromatu. Ta zupka będzie przepyszna. I jeszcze dodam, że zupa bez mięsa i bez ziemniaków. A ja przygotuję sobie kolejny składnik, jakim jest cebula. I cebulę kroję w kostkę. I od razu mogę dorzucić do garnka. I teraz cebulę przez chwilę będę przesmażał. Niech delikatnie złapie koloru. Och, ależ tutaj jest aromat. A ja już kroję taki niewielki kawałek pora, około dziesięć centymetrów. I pora kroję w pół plastry. Pora mogę dołożyć do zeszklonej cebuli. I ponownie przesmażam około dwóch minut. A ja już nie, nie tracąc czasu działam dalej. Yy, dwie marchewki kroję w kostkę. Pokrojoną marchewkę mogę przełożyć do garnka. Na tarce ścieram jedną pietruszkę i kawałek yy, selera. Taki niewielki kawałek. Oczywiście nikt nie będzie tego ważył.
Warzywa mam starte, jak widzicie przyprawy przygotowane i teraz możemy zacząć składać te klocki. Dokładam pietruszkę z selerem. Do tego podsmażone grzybki. Nabrały niesamowitego aromatu. No i do tego przyprawy. Wstępnie jedna łyżeczka soli. Oczywiście tutaj podczas gotowania yy, próbujmy, doprawiajmy, gdyby nam coś nie odpowiadało. Pół łyżeczki pieprzu ziołowego, pół łyżeczki oregano i około jednej trzeciej łyżeczki gałki muszkatołowej. I do tego liść laurowy, cztery ziarna ziela angielskiego i około dziesięciu ziarenek pieprzu. No i zalewam to wodą. No chyba że zalejecie bulionem, no wtedy nie musicie, nie musicie tak mocno doprawiać. Przykrywam i gotuję do miękkości. Do miękkości, no w tym przypadku marchewki, tutaj jest najtwardsza. No i oczywiście na tym nie koniec, nie skończyliśmy. Tutaj jeszcze kluseczki, ale to za chwilę. Mam gotową i teraz mogę przygotować ciasto na kluski. Wbijam jedno jajko, do tego szczypta soli, szczypta papryczki chili, ale dosłownie odrobinka. Ta zupa jest łagodna w smaku. Tutaj będzie, będą te kluseczki bardziej wyraziste, połączenie idealne. I do tego odrobina kurkumy. I teraz to rozbełtam.
I dosypuję mąkę. Ile dokładnie Wam nie powiem. Wszystko zależy od wielkości jajka. Wstępnie takie trzy łyżki. Musimy uzyskać odpowiednią konsystencję. I trzy łyżki będzie ok. I teraz łyżeczką nabieram niewielkie kawałki ciasta i spycham do zupy. Teraz kluski będę gotował przez kilka minut, a ja w tym czasie pokroję sobie około <clears throat> trzech łyżek natki pietruszki. I teraz na ostatnim etapie, zbliżając się do mety, wlewam śmietankę trzydziestoprocentową i dokładam natkę pietruszki. I będę to gotował jeszcze przez około dwie trzy minutki. Zupkę mam gotową i w końcu mogę zacząć ucztować. Zapach rewelacyjny. Ja tutaj <clears throat> nie będę przy Was próbował. Poczekam, aż delikatnie ostygnie. Dzisiaj się już z Wami żegnam, <clears throat> chociaż niechętnie. Pozostaje mi zachęcić Was do wypróbowania tego prostego przepisu, życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. Ależ to będzie uczta.